Witajcie kochani, witajcie, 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 witam Was serdecznie. Oczywiście mnóstwo pozytywnej energii dla Was. I dzisiaj chciałabym opowiedzieć oczywiście tylko i wyłącznie z mojego własnego doświadczenia na temat aloesu, tak, tego pięknego aloesu. Jak wiecie, była u mnie Ela i opowiedziała mi o tym, jak stosuję właśnie aloes na włosy oraz inne rzeczy, jak goździki i mąkę ziemniaczaną. Trzykrotnie zrobiła mi fajną maseczkę i nałożyła mi na włosy. Ja ogólnie od roku czasu miałam bardzo duży problem. Moje włosy strasznie wypadały, po prostu przy każdym myciu to było po prostu garściami. I uwierzcie mi, brałam naturalne rzeczy i tabletki, które są na włosy i na paznokcie. I no niestety nie poprawiało mi się to. Nie poprawiało mi się to. Na początku była lekka poprawa, a później ja te tabletki ogólnie brałam przez rok czasu na włosy i na paznokcie, ale nic się nie poprawiało. Mówię, pierwszy miesiąc była poprawa, a później nie. Potem po prostu wróciło to tak, jak było. No ale jakoś tak za bardzo się tym nie martwiłam. Trudno, no widocznie tak miało być. Jak na przykład koty linieją, to <laughs> ja też liniałam trochę. No i przyjechała do mnie Ela i wtedy zdarzył się cud. Nałożyła mi, zrobiła mi trzykrotnie maseczki. No i nagle włosy przestały mi wypadać. A że ja ogólnie u siebie tam Milford mam wielkiego kaktusa, no teraz Wam nie nagram, bo jest tam. I wzięłyśmy właśnie liścia, ucięłyśmy z tego dużego kaktusa. Z tego jednego liścia to w ogóle wyszło nam na trzy maseczki na włosy, na moje długie włosy, tak. Mam je teraz bardzo związane, bo ja sobie nakładam aloes, ale to za chwilę Wam powiem. I z tego jednego liścia właśnie było aż na trzy, no bo to jest dosyć duży, wielki, ogromny kaktus, więc starczyło na tak dużo. Oprócz tego zaczęłam sobie, bo ja cały czas używam Ordinary kosmetyki, odkąd moja Zuzia mi o tym powiedziała, więc używałam tylko tonika i tego tam 10% cynku, coś tam, coś tam, także tylko te dwie rzeczy. Ja nie nakładam ogólnie żadnych pudrów, fluidów, niczego na twarz. Moja twarz tylko jest rano, o, czekajcie, bo jest akurat tutaj. O, ja przez Półtora roku ja zawsze miałam duże problemy ogólnie z twarzą. Często miałam wypryski, w sensie, że zawsze przed okresem i nie mogłam się tego pozbyć. No i odkąd moja Zuzia zaczęła to używać i mówi: mama, ty też to używaj, więc ja używałam. Także ja używam tylko tego, tonik z Ordinary i niacinamidę 10% i 1% cynku, o coś takiego. I to są dwie rzeczy, które ja używam od, można powiedzieć, już prawie 2 lata. No już będą 2 lata. Ale ogólnie po pierwszym tygodniu to już była bardzo duża zmiana. I od tamtego momentu ja nie mam żadnego wyprysku na twarzy. Ale tak jak mówię, ja nie nakładam żadnych innych kremów, nie nakładam żadnych fluidów, żadnego make-upu. Jedyny make-up, jaki robię, to tylko po prostu sobie cienie na oczy i tusz do rzęs i to jest wszystko. Ja nic więcej na twarz nie kładę. Rano to i na wieczór to. I to jest wszystko, co ja robię z twarzą. No i tak sobie pomyślałam, kurde, jak ten aloes jest taki super, to może na razie sobie odstawię, znaczy tonikiem i tak robię, ale mówię, może sobie odstawię to drugie i na razie póki mam jeszcze te listki, to sobie będę naturalny aloes kładła na twarz. No i rzeczywiście ta buzia się zrobiła jeszcze fajniejsza, w sensie takim jakby po prostu, no bo aloes ma 97%, to jest praktycznie sama woda, więc czy 95%, nie sprawdzajcie, znaczy możecie sami sprawdzić, ale mnie nie sprawdzajcie, bo ja to rzadko kiedy pamiętam takie szczegóły. Nie chcę udawać, że coś wiem, jak nie pamiętam. I po prostu naprawdę nawilżyło mi moją skórę twarzy, więc to było takie fantastyczne. No i oprócz tego z resztki tych listków, co miałam, nakładałam sobie właśnie na włosy <clears throat> i na twarz. Także fajnie, fajnie mi to zrobiło. Tak jak mówię, to jest tylko i wyłącznie moje doświadczenie. Mówię Wam o tym, bo jakby ktoś mi to powiedział lata temu, to moje włosy po prostu, ja mam ogólnie włosy bardzo takie puszące się. Jak umyję włosy, to jestem taka szopa normalnie, jak murzynki mają tak fajnie, takie kręcone, piękne włosy, które mi się zawsze podobały. I one też właśnie jak umyją, to mają takie wypuszczone, to ja też tak mam. I zawsze taki miałam problem, że one się właśnie tak puszyły i często nakładałam olejki na te włosy i starałam się, żeby troszeczkę właśnie te fale jakoś tam opanować, no ale no, nie zawsze to wychodziło. I od momentu, słuchajcie, jak przed ten aloes, bo zamówiłam sobie, oczywiście tak mam roślinki, ale wiadomo, no przecież to też nie rośnie tak szybko, a ja bym chciała to używać codziennie. Tu jest ogólnie aloes od Justysi, ale to też za chwilę.
No i postanowiłam sobie zakupić aloes w butelce. Co prawda pisze to, macie tutaj, co prawda pisze to, że to jest 100% aloesu, ale oprócz tego aloesu to jest jeszcze leaf juice, Chondrus crispus, seaweeds, potassium sorbate, jakiś tokoperol i witamina E. I powiem Wam, że śmierdzi okropnie. Nie wiem dlaczego, ponieważ ogólnie aloes jest w ogóle bezwonny. Produkowane to jest we Francji. I powiem tak, żadne kupne aloesy nie są tym, co mamy oryginalnie z liści, tak? I wiem to na pewno, bo całkowicie w ogóle inaczej też moje włosy czują się, jak nałożyłam tego z liści, a całkowicie inaczej się czują, jak nakładam to, ale i tak, i tak jest to jakaś część tego naturalnego, gdzie piszę, że jest to 100%, ale nie wiem, po prostu ten zapach jest taki dziwny zapach. Taki jakbym czuła, że tam jest coś nienaturalnego, tak bym mogła powiedzieć, chociaż pisze, że nie ma, ale gdzieś ten zapach jest taki, no. W każdym bądź razie kupiłam sobie to, kupiłam sobie trochę mniejszy jeszcze z innej firmy, o taki, więc na razie używam jego, żeby go wykończyć, tak, będę wykańczać aloes. No, 3 dni, no i już trochę mi poszło, tak. Za dużą butelkę zapłaciłam 44 funty, za tą zapłaciłam 12 funtów. Uważam, że większy się bardziej opłaca, no ale ten mniejszy tak nie śmierdzi, nie wiem czemu. Nie wiem, po prostu nie mam pojęcia. Ten pisze, że jest 99% aloesu, więc no. W każdym bądź razie, do czego zmierzam? Do tego, że naprawdę w ogóle moje włosy zrobiły się znowu takie grube, jak miałam. Moje fale w ogóle się tak, wszystko się tak pięknie wyrównało. No to dla mnie to jest, słuchajcie, niesamowite, bo moje włosy, ja szukałam przez lata, co ja mogę po prostu zrobić, żeby te moje włosy nie były takie wow, i żeby one tak się fajnie... Zazwyczaj to jest, jak przychodzi lato, znaczy lato ogólnie, jak zaczynam pływać w rzece i wychodzę, to uwielbiam moje włosy po rzece, po morzu, nieważne, że to jest słona woda, uwielbiam moje włosy. Ale tak na co dzień, jak je tam pierę, no wiecie, we wannie albo pod prysznicem, to one potem takie są, no takie, że nie można ich ujarzmić. Kurczę, muszę się trochę schylać, bo trochę mam za nisko kamerę, a nie pójdzie to wyżej. Chyba tak będzie dobrze, no. Tak. No, ja mam bardzo dużo, ogólnie już mam 3 dni, nakładam non-stop i tego nakładania to ja mam, powiem Wam, Tak ze cztery garście sobie nakładam. I one dla mnie, widzicie, o co mi chodzi? One są tak jakby troszeczkę posklejane, ale one nie są posklejane. One są po prostu jakby ujarzmione te moje kosmetyki ujarzmione. Chwila była przerwy, bo Luke przyszedł do toalety, <laughs> mi tu wszedł. Musiałam na chwilkę przerwać, no bo gdzie siedzę? No wiadomo, w toalecie, nie? <laughs> W łazience mojej magicznej, o tutaj, kwiecistej i w ogóle. Dobra, więc tak jak widzicie, w ogóle, no mówię, moje włosy bardzo się puszyły, to po pierwsze. Po drugie, ciężko było je ujarzmić. Po trzecie, od momentu jak zaczęły też wypadać mi, to bardzo się zrobiły takie, że mało ich było. A teraz to po prostu ja je łapię i one są takie jest ich dużo w ogóle. A! Zajebiście, no. Zajebiście. I bardzo mi się właśnie to podoba i ja sobie biorę tak z tej pompki, tutaj z tej pompki biorę sobie tak całą taką garść i tak jadę tutaj, potem jadę z drugiej strony i na skórę głowy, wcieram to w skórę głowy i tak robię sobie przez 4 dni. I raz w tygodniu biorę sobie całą garść goździków, mielem to, tu, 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 tu. <laughs> Nie, w elektrycznym. Znaczy robiłam w zeszłym tygodniu w normalnym, ale za dużo było takich grudek i potem to wszystko tak leciało, więc mielę to, podgrzewam olej kokosowy i jak jest podgrzany, to dodaję do tego te goździki i dodaję do tego aloes, dużo, dużo, dużo i potem to po prostu tak wcieram, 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 wcieram. I jak jest jeszcze takie ciepłe, to zakrywam to folią, potem taką chustą ciepłą i sobie tak siedzę godzinę czasu. No i potem to zmywam. Ela też mi powiedziała o tym, żebym brała szampon i odżywkę razem, więc teraz robię tak, że odżywka, szampon i myję, myję, spłukuję. Jeszcze spłukuję to, słuchajcie, octem. Octem, który dostałam od Jolinki na włosy. I to jeszcze taki fajniejszy efekt daje. No jest tego mnóstwo. W ogóle to ja bym chciała, ja bym po prostu chciała, żeby Jolinka tu koło mnie gdzieś mieszkała i żeby ona mogła tu siedzieć i to wszystko opowiadać, co ona robi. Ona po prostu rzeczy, jakie ona robi, jasne, że ona się tego nauczyła, ale też szukała i też ale ona ma do tego talent. Ona ma do tego talent, do tych wszystkich olejów, do tych wszystkich nalewek, octów i tych wszystkich ziół po prostu jest niesamowita. No i chciałabym, żeby kiedyś właśnie była gdzieś tak w pobliżu, żeby mogła sobie z nią posiedzieć i żeby ona mogła poopowiadać, albo żeby mogła pokazać i żebym ja to mogła nagrać, jak ona to robi, żeby to było widać.
Bo na pewno wiele, wiele osób z Was też robi. Ja też robię różne rzeczy, ale to ja to jestem pikuś w porównaniu z Jolinką. Ona to po prostu jest magiczna. Ja mam w ogóle dużo takich magicznych osób dookoła siebie, które jedna właśnie robi z ziółkami, inna hoduje marihuanę, <clears throat> hoduje drzewka, <laughs> jeszcze inna robi inne rzeczy, szyje, jeszcze inna robi makramki, jeszcze inna maluje, inna jeszcze się zajmuje włoskami, maseczkami i tak dalej. No, jest nas tu wiele i tylko że wszystkie jesteśmy gdzieś rozproszone, tak? Ale znam te osoby i jest to dla mnie takie fantastyczne, że takie osoby mogą być gdzieś w moim życiu i ja mogę to widzieć i mogę się od nich czegoś nauczyć i mogę coś pokazać czasem i no w ogóle fajne i zawsze coś dostanę, jakieś olejki, jakieś ziółeczka, herbatki. W ogóle fajnie jest, no. W ogóle jest fajnie i fajnie jest mieć takich ludzi dookoła i ja mówię, ja to bym chciała, żeby one, wszystkie te osoby były blisko mnie, żebyśmy mogli sobie tak spotykać się, żeby było... Dobra, przerwa, bo znowu wchodzi. Yeah?
Pause.
No? <laughs> Okay, I pause. Bo on mi tutaj szałwię próbuje z roślinki odtygować. Pokaż tą szałwię tutaj.
What does that look like?
Oh, you think so? Oh. Show that, show that. Wait a minute. Can I? No. O, no trochę widać. O, on mi robi, żeby ona się rozrosła. Okej, good. A to następna historia. Ja jeszcze Wam opowiem, dzisiaj będzie taki dłuższy odcinek. No, wczoraj poszłam sobie trochę w ogródku porobić, wiecie? Poszłam sobie w ogródku porobić, tam wypieliłam dookoła tej mojej małej szałwi. Nie zgadniecie co, zostawiłam go na 5 minut na dworze. Zostawiłam go 5 minut na dworze, wracam. Nie ma szałwi, a on tam jeździ z tymi grabeczkami małymi. Jak ja to zobaczyłam, uwierzcie mi, płakałam przez 3 godziny. 3 godziny płakałam, bo nie mogłam uwierzyć, że po prostu zostawiam go na 5 minut i on mi wyrwał szałwię po prostu. <sighs> Słuchajcie, trzeba mieć cierpliwość do ludzi, naprawdę bardzo dużo mi, ja mówię, dajcie mi cierpliwość, bo jak dacie mi siłę, to go normalnie za... <clears throat> No, więc tak mnie wczoraj wkurzył, że <clears throat> poszedł urwać moją drugą szałwię i powiedział, że mi udowodni, że wyrośnie ta szałwia tylko z tego drzeweczka i on tutaj kombinuje od wczoraj i widzicie, już przyszedł, bo tam podolewał miksturki do tej wody i przyszedł mi pokazać, że a, jak to dla Ciebie wygląda, mówi, czy zobacz, zobacz, już zielone wychodzi, widzisz, <laughs> widzisz. Słuchajcie, jak mu się uda, to jeszcze lepiej, nie? Bo to będą wtedy, kurde, będziemy sadzić szałwię ze szałwi i w ogóle, o! Normalnie plantacja szałwi tu będzie. Będziemy miały plantację szałwi, będziemy miały plantację tego aloesu. Zaraz Wam w ogóle pokażę. A w ogóle to Wam jeszcze pokażę o listeczki, bo mi się wczoraj pourywały, jak niosłam, bo przesadziłam. No i z tego listeczka tak tutaj tak się wyciska i się tak ładnie kładzie na buzieczkę. O, tak, tak, tak. O, już wró... It's too early, darling.
No, it's not.
It's too early. It's too early. You're supposed to leave it for 2 days.
Shh.
Nie wyjdzie mu to, no.
I followed the instructions on the pot.
Okay. On the pot! <laughs> Okay. <laughs> Myślicie, że mu wyjdzie? Obstawiajcie, dawajcie komentarze. Wyjdzie mu, czy mu nie wyjdzie? O, a potem jak mi zostają takie ten, to jeszcze sobie wcieram tam w głowę, nie? <laughs> Bo ja myślę, że to za krótko jest, bo to dopiero takie zielone zaczęło wychodzić. To myślę, ja uważam, czuję wewnętrznie, że nie wyjdzie, że za szybko włożył to do ziemi, że powinien poczekać przynajmniej tak ze 2 dni. No ale powiedział, że przeczytał jakąś instrukcję i pokazało mu, że ma to włożyć na następny dzień. Dobra, no okej, no zobaczymy. Jak mi zmarnuje kolejną szałwię, to o, słuchajcie, kochani, to wtedy siekiery będą lecieć. <laughs> Będą lecieć siekiery. Dobra, więc tak, przesadzony. Czy ja mogę w ogóle, poczekajcie. Dobra, nie mogę, myślałam, że mogę sobie przesunąć kamerą. O, przesadzony ładnie, tak, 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 tak. I tam jest przesadzony. O, i tu jest przesadzony. Ja nie wiem, czy to widać. Widać? Widzicie? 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 No. Także ładnie, ładnie poprzesadzałam te aloeski. No i teraz będziemy mieli plantację aloesu i plantację szałwi. No i ją wsadził, zobaczcie, o, wsadził ją już do doniczki. No zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tutaj, kochani, jeszcze tak Wam szybko pokażę. Tak, tak, zobaczcie, biała szałwia wyrosła. I na pewno jest biała szałwia, bo pachnie. Pachnie mi białą szałwią. A tutaj mój kaktusik już będzie miał niedługo co? Kwiatuszka wyjdzie. No. Tutaj inna odmiana aloesu, tak? Także dzieje się w mojej magicznej łazience. Jej, ja kocham tą moją magiczną łazienkę, po prostu ja tu jeszcze więcej kwiatów bym chciała włożyć, no. Także to by było na tyle chyba, kochani, bo już filmik prawie 20 minut. Dobra, nie przewróć mi się tylko. Filmik prawie 20 minut. Także jeżeli chodzi o aloes, to ja osobiście sama od siebie polecam dziewczynom, które mają bardzo właśnie takie suche, takie puszące się włosy, takie wiecie, że nie można ich ujarzmić. No mnie się na przykład to podoba. Ja uwielbiam takie włosy. O takie właśnie, żeby były takie te skręty, takie ujarzmione, wiecie. Żeby to nie było szopa, że ja się budzę, ja teraz to się budzę, wstaję i mówię: dzień dobry bogini, jak się miewamy za Co tam słychać dzisiaj u Ciebie? Jakie Ty masz piękne włosy. W ogóle jakie mam piękne włosy. No spójrzcie na mnie, no po prostu takie piękne, takie cudne w ogóle. No. No i zakochałam się w goździkach ogólnie. Piję goździki teraz codziennie na włosy raz w tygodniu. Zobaczymy, jak będzie. Pewnie Wam nagram za jakiś czas. Widzicie, zresztą wyprostuję się troszkę. Na razie moje włosy są takie, o, takie dotąd, zobaczymy, bo ja w ogóle nie obcinam włosów. Chyba że mi coś w ten tegnie się, to wtedy obetnę, ale zrobiłam to już ze 3 razy przez ostatnie lata i bardzo żałuję, więc <laughs> już nie będę popełniać tego błędu, ale to zazwyczaj jak coś tam tak, ale nie, już nie. Już próbowałam 3 razy, nie, dziękuję bardzo, krótkie włosy nie dla mnie, ja wolę. No, więc zobaczymy, czy będą rosły, zobaczymy, jak one się będą miały. Dopiero jest, wiecie, tydzień czasu, to tydzień, kiedy Ela pojechała? No, półtora, nie, to już 2 tygodnie, to już 2 tygodnie, bo Ela mi przez tydzień robiła włosy, więc tak, 2 tygodnie. Także polecam aloesik, polecam, polecam, moi kochani. I tak, o, i tak na, tak ładnie, o, ja to tak ładnie, tak, tak, i sobie po prostu potem tak na buziaczkę tutaj, o, o, i tak rozsmarowuję, rozsmarowuję, a później takie grudki jak zostają, to sobie kładę tu i sobie tak ściskam, żeby one się roztegowały na głowie. No, bo ja to taka jestem, wiecie, tam taka prosta dziewczyna, dziewczyna z lasu, jak to zawsze na mnie mówiono, dziewczyna z lasu jestem. Ja tam się nie muszę pięknić, bo ja piękna jestem, nie? Jak ta Afrodyta albo któraś tam Atena, albo jak kolorowa Justysia, no, także tak. Ja to od razu, proszę bardzo, żadnych makijaży, żadnych make-upów, tylko aloes teraz. No i będzie dobrze. Za tydzień mam urodziny, obchodzę 21 urodziny, ja jak się cieszę normalnie, w końcu będę miała 21 lat, jak się cieszę. Już tyle lat czekałam na te 21, że no. To co, kochani, to ja Was pozdrawiam, życzę Wam dużo szczęścia. Chcecie, macie, a o właśnie, jak macie aloes w domu, weźcie sobie, oderwijcie jednego takiego ładnego listeczka i zobaczycie, to wystarczy Wam kuwa na 2 tygodnie, jak na twarz, a jak na włosy, no to tak, no i sobie tam wcierajcie, róbcie, na pewno będzie fajnie. Jak macie aloeska w domu, a jak nie macie, to sobie możecie kupić takiego aloesa ze sklepu i też spróbować, no.
Myślę, że ja mogę polecić, a co wy będziecie robić, no to już od Was zależy. Ja tylko przekazałam, jak to na mnie działa i jestem naprawdę zadowolona i te włosy, tak jak mówię, nie są puszyste, są fajne, są ujarzmione dla mnie. I zresztą tak jak widzicie, ja pod światło Wam tak pokazuję i one są, widzicie, moje włosy są bardzo puszące się, bo one się puszą. Mówią, o, jestem napuszona, jestem napuszona. No. No, fajnie. A i w ogóle jeszcze to, goździki, jaki kolor mi pierdzielły na głowie. Dziewczyny, ten kolor to jest od goździków, tak a propos. No, kolor, ja latami szukałam takiego koloru, kurde, mama kiedyś mi robiła z tego, z kory z drzewa, to taki kolor miałam. Z dębu skory mi robiła, a trochę kawy tam dosypywała i taki kolor był, ale po prostu co goździki zrobiły, to weźcie normalnie, nie wiem, czy to widać. No a i siwe włosy Wam też nie będą rosły, znaczy się trochę wyzbędziecie i odżywicie i w ogóle, no, także wiecie. No, także ja Was pozdrawiam, kochani, życzę Wam pięknego, kolorowego dnia. Cieszcie się, uśmiechajcie, pamiętajcie, że jesteście szczęściarzami. Sorry, że tak długo gadałam, ale sobie musiałam pogadać, bo dlaczego nie? Gadać każdy może. <laughs> Po prostu mam dzisiaj dobry humor. Idę malować, słuchajcie, idę malować, a Wy... Aloesik, aloesik. No, także pozdrawiam, do usłyszonka, kocham Was.